23 października 2020 roku nastąpiło oficjalne otwarcie boiska wielofunkcyjnego przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Chrzanowie z udziałem starosty chrzanowskiego, wicestarosty, dyrektora SOSW, dyrektor Wydziału Inwestycji i Obsługi Starostwa Powiatowego w Chrzanowie. Ze względu na pandemię miało ono skromny charakter.
Otwieramy to boisko dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w przekonaniu, że będzie służyć młodzieży naszego ośrodka, naszej placówki w sposób bardzo dobry i przez wiele lat. Dziękujemy też panu dyrektorowi za zaangażowanie się w ideę tutaj zmiany tego otoczenia, tej infrastruktury sportowej. Myślę, że pan dyrektor jest zadowolony, a myślę i jestem przekonany, że przede wszystkim pożytek i zadowolenie będzie tutaj dzieci tego ośrodka, naszego ośrodka. Także życzę wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, szanowny Panie Dyrektorze, to jest taki trochę prezent odłożony w czasie, ponieważ kiedy w październiku zeszłego roku razem obchodziliśmy 50-lecie ośrodka, to wtedy na scenie powiedziałem, że w naszych głowach rodzi się koncepcja realizacji pewnego prezentu. I ten prezent w dniu dzisiejszym jest Wam przekazywany i mam nadzieję, że będzie jak najlepiej Wam wszystkim służył. A żeby tą symbolikę jeszcze zachować, to też symbolicznie kilka piłek do użytkowania, panie dyrektorze, na pana ręce od nas tutaj przekazuję.
Dziękuję bardzo. Oddany jest dzisiaj piękny obiekt. Młodzież nie mogła się doczekać, pytali tylko, czy już mogą grać. W zasadzie te pytania były codzienne. Także ja bardzo dziękuję. Dziękuję też pani dyrektor, bo byliśmy w kontakcie takim na bieżąco przy podejmowaniu tej decyzji. I ja się bardzo cieszę z tego prezentu.
Boisko o nawierzchni poliuretanowej składa się z dwóch części rozdzielonych piłkochwytem. Część główną stanowią boiska do siatkówki i koszykówki. Na części mniejszej znajduje się boisko do piłki ręcznej. Jest też trybuna z miejscami siedzącymi dla 20 osób, nowe oświetlenie zewnętrzne i monitoring. Powiat chrzanowski sukcesywnie rozwija bazę sportową. Dzięki inwestycjom w infrastrukturę mieszkańcy mają coraz większy i lepszy dostęp do obiektów sportowych i uprawiania różnych dyscyplin.